Cześć, witam Was z mojego kanału Karol w lesie. Dzisiaj jest wtorek, dwudziestego trzeciego lipca. No i ja już jestem na Chorwacji. Aktualnie jestem niedaleko swojego domku, w którym mieszkam. Tak się prezentuje okolica, zobaczcie. O. Oczywiście za chwilę idziemy nad, nad morze, już oczywiście byłem. I no i wrażenia oczywiście, oczywiście pozytywne, no bo jednak morze jest ciepłe, bardzo przejrzyste. Jedynie na to trzeba uważać, no to wiadomo. Kamienie trochę przeszkadzają, tam już widać morze. Kamienie wiadomo, że trochę przeszkadzają. Też oczywiście są jeżowce, ale za to pływa też dużo ryb. I też może, jak słyszycie, są tutaj również cykady, które cykają. No i powiem wam, że ogólnie mi, mi się, mi się to podoba, ale wydaje mi się, że jednak tak na dłuższy czas to jednak trochę, trochę, trochę może być irytujące. No i wiadomo, że fajny dźwięk, ale jednak trochę to jest nieprzyjemne, jak się tak dłuższy czas to słyszy. Oczywiście jest też bardzo ciepło, powyżej, powyżej trzydziestu stopni, około trzydziestu trzech, trzydziestu czterech. Jest oczywiście ta temperatura wysoka, no ale w pokoju mamy klimę, więc wiadomo, że <laughs> oczywiście korzystamy. Jest to chyba najważniejsza rzecz w pokoju, że tak powiem teraz. Aktualnie jesteśmy nie, koło mi-, miejscowości, niedaleko miejscowości Trogir. Oczywiście wczoraj już byliśmy, zwiedzaliśmy. Ale ogólnie Chorwacja bardzo mi się podoba też ze względu, że jednak jak tak jechałem przez, no prawie całą Chorwację przejechałem, to jest bardzo dużo zieleni, bardzo, bardzo jest właśnie tak, mało jest zabudowań, mało jest takich większych miast. Głównie to są drzewa, pola, ale jednak tutaj jest, jest bardzo inny jest klimat, jest bardzo, bardzo ciepło. No i Chorwacja to co prawda jest małe państwo, liczy około ponad, trochę ponad trzy miliony ludzi, prawie chyba cztery, o ile się nie mylę. No ale ogólnie mi się bardzo podoba, no i póki co korzystam, bo, bo wiadomo, że takie chwile się mogą nie powtórzyć. Cały dzień świeci słońce, niebo jest, jest bezchmurne, jak zresztą sami widzicie. No i co? Ja za chwilę idę nad morze, więc na razie kończę. Żegnam się z wami, pozdrawiam was z Chorwacji. Cześć!